Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku z gry Unravel. Jak widzicie, no niestety już tutaj zakończyłem grę i nagrywam ten odcinek po raz drugi, bo nie wiem, co się stało z oryginalnym nagraniem. Niestety zaginęło mi, nie wiem, czy zmieniłem nazwę, czy co się stało. No niestety miałem taki fajny odcinek nagrany, zrobiłem ten, e, zrobiłem, kurczę, fajną pogadankę, a tu dupa zimna, wszystko poszło się <clears throat> kochać. No niestety będę musiał tutaj jeszcze raz to nagrać. Dobrze, że to zobaczy, zobaczyłem to od razu, a nie za, nie wiem, za dwa trzy tygodnie, jak już kurczę, po prostu pozapominam tutaj większe rzeczy. Dlatego postaram się to chociaż trochę otworzyć. Ja wam teraz wam tutaj pokażę. Widzicie, ostatni odcinek zaczyna się tutaj. Jak widzicie, na tym etapie zdobyłem jedną, jedną tą gówienko, ale sobie przejdziemy tu. Dobra, jak widzicie, <clears throat> jesteśmy... Nawet nie wiem, jak to opisać, gdzie jesteśmy. Naszym zadaniem jest wziąć i przepchać to jak najdalej, jak się tylko da, żeby dojść do samego końca. I tutaj są poukrywane sekrety, których ja w ogóle tutaj nie widziałem. Jak widzicie, co jakiś czas będziemy mieli tutaj problem w postaci takich podmuchów wiatrów. I jedynym sposobem, żeby nas po prostu nie zwiało i żeby nie mieć game overa, to jest po prostu przywiązanie się do latarni i, i dalsza, dalsza podróż przez cmentarz. No, to jest w ogóle dla mnie naprawdę bardzo ciężkie, znaczy ciężkie, takie kurde. Ostatni etap tak naprawdę tej gry jest tak naprawdę ostatnim etapem każdego z nas. Każdy z nas prędzej czy później skończy na cmentarzu, no taka, taka niestety jest prawda, nie ma co się oszukiwać. I trochę, trochę ta gra zaczyna być naprawdę ciężka i tak biorąc, patrząc się po tym, jak przechodzą te etapy, jak odbywamy tutaj tą podróż z głównym bohaterem, bohaterką, czy po prostu poznajemy tutaj historię, to po prostu widać, że są etapy wzięte dosłownie z życia na zasadzie całego praktycznie życia od dziecka, przez młodzieńcze jakieś buntownicze lata, aż do Aż do małżeństwa i śmierci, można powiedzieć. I to chyba tutaj przeżywamy po prostu historię tej babci. No niestety, no tak wygląda, niestety ludzkie, ludzki żywot tak wygląda. Nie ma co się oszukiwać. E, przywiąż mi to tutaj. Ludzki żywot niestety tak wygląda. Nie jest to idealne. Nikt nie powiedział, że będzie. Oj, szybko, szybko złapać się, łap się, trzymaj się. Aha, dobra, tutaj nas. Jak ja mam to? Hmm, jak złapię to tak. O, udało się. I teraz to złapmy. I ciągniemy. O kurde. Wiatr, wiatr. <clears throat> Nie wiem, czy tutaj niektóre te sekrety nie są poukrywane na zasadzie takiej, że... Yy, zobaczcie, możemy do tej lampy już się wziąć, sami przywiązać, co nam pozwala używać tak naprawdę dużo dłuższej, dużo dłuższej pępowiny. Ale możemy, widzicie, jak wylecimy za, za ekran, dostajemy game overa. Jakiego game overa? Po prostu cofa nas do checkpointa i musimy jeszcze raz to wszystko tutaj przełazić. Ła. O, ale biedny włóczyś. Włóczek, kurczę, zmarzł. Tak samo możemy wejść na to, a i nie mam pojęcia, gdzie będą poukrywane tutaj te wszystkie gówienka. Jest to dla mnie dziwne. Nie ma, ja po prostu nie mam pojęcia. <clears throat> Nie mam, nie wiem jak to, nie wiem jak to znaleźć. E, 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 e. Dobra. No, udało się. Udało się przeżyć po raz kolejny, kolejny raz. A ściągniemy tą latarenkę. Że ona ciężka jest. Ja się tutaj przywiążę do tej latarni. Jak widzicie... Ej, ałała, to nie był za dobry pomysł. Odwiążmy ją. Widzicie, ta latarnia jest naprawdę przydatna. No, bez niej byśmy nie dali rady tutaj nic zrobić. Aj, aj, aj. Dobra, szybko po nią wrócimy. Po nią wrócimy. Aha, dobra, to, to przerywa tą animację, czyli ta animacja wygrywa z podmuchem wiatru. No, ej! Kurczę, ale taka muzyka naprawdę, można powiedzieć, że dobijająca. Dawaj, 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 dawaj. Kurczę, teraz to wygląda jak kurczę wspinaczka na jakąś górę.
Aj! Kurde, puściłem na chwilę, chciałem troszeczkę się oddalić i no niestety na tej linie nie można się oddalać, tylko po prostu trzeba, trzeba cały czas trzymać. Jeżeli się puścimy chociaż na chwilę, to <clears throat> już po prostu odlatujemy. No, tak jak teraz. Dobrze, chociaż można wiązać tutaj to po kolei. To znaczy można po prostu podejść, wiązać i trzeba się odpinać, przypinać, tylko po prostu podchodzę i się, i się wiąże. No jak kurczę na spinaczce wysokogórskiej. Kurde. No i teraz będzie problem, żeby się na górę tutaj wdrapać. No, chodź, chodź, chodź. Kurde, tamtym razem tak się udało pięknie. Za pierwszym razem od razu. Dobra, szybko tu. Nie! Podepnij to. Teraz to ciągnij. Tu. Dawaj, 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 dawaj. A, zapomniałem się, kurczę, trzymać jednego i drugiego, bo przecież możemy tutaj trzymać się obydwu, obydwu pomin. No jak widzicie, no tak to wygląda, jak już człowiek, kurczę, nie grał przez tydzień czasu i po tygodniu dopiero zauważył, że jednego odcinka brakuje, to już tak, kurczę, nie idzie tak łatwo to wszystko odzyskać. Tak samo jak już długo nie nagrywałem Horizon Zero Dawn i trzeba by to w końcu skończyć tą grę. Chciałem tą grę sobie zostawić na live, ale po prostu mój internet... No, powiedzmy, że jest, ale o jakości tego internetu nie będę się wypowiadał, bo osoby, które są regularnie na Discordzie, wiedzą, że mój internet to jest bardziej, no, zamierzchła historia niż coś, coś aktualnego. Strasznie wolno działa. Tak, tak wolno, że po odcinku zostawiam na noc do uploadu, żeby po coś to wysyłało. Na szczęście mam taki mini serwerek zrobiony w domu i on cały czas sobie wysyła filmiki. No i tak cały czas działa, więc mi to tam nie przeszkadza, czy co on tam robi. Byle żeby, kurde, nie za głośno chodził. No, mam go kurczę w innym pokoju opuszczonym. Mi się kurczę przydaje taka maszynka w domu. Kiedyś miałem taki projekt, żeby taki mini serwer sobie postawić na Raspberry Pi, ale jakoś nigdy nie miałem kasy na to, żeby kupić samo Raspberry. To <laughs> w końcu jak kupiłem, to kupiłem właśnie taki mini serwerek. Ała, nie, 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 nie. Aj, i jeszcze spadliśmy. To jest ciężki moment. Ja pierdzielę, jakie mu jest zimno. E, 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 nie spadaj, nie spadaj. Nie baw się w Leonardo DiCaprio. Dobra. Kolejny kawałek kry.
Ej, szybko do góry. Dobra, pod, podpiąć się, to już się wszystko rozbiło. No i lecimy dalej z naszą, naszą wędrówką. Mam wrażenie, że ten czas jest trochę wydłużony na topienie się. Trochę jest to ułatwione. Biedny włóczkuś. I musimy tutaj, co tutaj znajdowaliśmy? Tutaj się znajdowało drugą połowę serca. Ale to zaraz tutaj. Ała. Ale mi otłonami. No trzeba, tu trzeba być, kurczę, upartą włóczką, żeby tak, kurczę, pomimo wszystko przejść do przodu. Ale tutaj chyba wiatr. Mieliśmy mieć ochronę przed wiatrem. Nie wiem, czy, ta, czy to teraz w tym momencie nie jest zaskryptowane. A. Dobra, potepnijmy się. Kurczę, jakieś, kurczę, wspinacz himalajski, tylko kurde. Co chwilę, kurczę, jakieś węzły podpinania. Żeby aby co, żeby mieć jakąś <laughs> linę ratunkową. No nie. Włóczek się rozwiązał. No i tutaj przeżyliśmy, znaczy zostaliśmy tutaj na nowo chyba związani, przemotani, zamotani. I to już jest taki <clears throat> ostatni etap. A, i tak mała podpowiedź. W tym miejscu, zaraz wam to pokażę, są takie duszki. Dokładnie coś takiego. I używając tych duszków można bardzo łatwo zrobić achievement odbicia się na, przy użyciu dwudziestu pięciu różnych miejsc, punktu. Tutaj jak widzicie, one co chwilę tutaj znikają, pojawiają się. <laughs> Ten kawałek jest takim tutorialem. Takim kurczę sielankowo zrobionym. Chyba nasz włóczek dosyć długo musiał spać, nie wiem, zawijać się, przewijać. Jak widzicie, może tutaj są potem takie miejsca, gdzie można naprawdę bez problemu zrobić tutaj właśnie te dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć yy, odbić bez dotknięcia ziemi. Różnych odbić. O, tutaj jest tego wciul. Ej! Też wiem, że tutaj u góry są, u góry jest poukrywane, pełno różnych rzeczy jest poukrywane. Trzeba tutaj naprawdę wziąć i szukać. Też ważne jest tutaj zachowanie momentu. Dokładnie momentu, bardziej pędu zachowanie, bo potem te, te dłużki są tak na dwie trzy sekundy i one tak no, nie pozwalają nam zbyt długo polatać na sobie. Że w ogóle są. Nie zdziwię się, jak tutaj te wszystkie, te wszystkie pięć tych kawałków gwiazdek jest po prostu tutaj poukrywane i po prostu trzeba dokładnie wiedzieć, gdzie one są i po prostu latać. To już jest etap dla masochistów, którzy po prostu wejdą tutaj wszędzie na każde drzewo i po prostu sprawdzą. Aż sobie ja sprawdzę. Czy tutaj przypadkiem nic nie ma, bo już i tak daleko tutaj wlazłem. Jak widzicie, tutaj nic nie ma. I na tym drzewie. Nie lubię, nie lubię takich, nie lubię takich. Niestety mam lęk wysokości, mój lęk wysokości, a się to jest bardziej lęk przed upadkiem. I nawet jak, nawet w takich grach jak lecę po prostu, to mi już po prostu ciarki zaczynają przełazić i mam po prostu problemy, dlatego w wielu grach po prostu nie gram po prostu w gry, które są jakoś tak super, super na wysokościach trzeba grać. Znaczy nie, nie zawsze mnie to stresuje, ale w wielu grach po prostu jak widzę takie kurcze wysokie upadki, to po prostu mnie albo zamykam oczy i robię to na ślepo. Tak na przykład miałem w Rise of the Tomb Raider, jak robiłem osiągnięcia, to znaczy wszystkie, wszystkie skoki do wody, to moja żona patrzyła, czy tam trzeba było zrobić odpowiednią kombinację klawiszy, żeby Lara tam po prostu takim zanurkowała, a nie tylko wpadła, i moja żona patrzyła, czy to zrobiła, czy nie. Bo potem, potem parę razy nie wiedziałem, więc no, potem moja żona patrzyła i, i jak, jak ten, to po prostu mi potem mówię, e, nie udało się i kurde ciul i znowu kurczę piętnaście minut wraca i kurczę lataj, żeby dojść do miejsca, gdzie ona może zeskoczyć, gdzie jest ten achievement i no. No dawaj, dawaj. No i tak jak teraz pomyślę, to wszystkie Tomb Raidery mam te nowe skończone.
No ale nieważne, jak widzicie, no jest tutaj już taka, taka sielanka. No, poukrywane to są te takie te sekrety tutaj, tak można powiedzieć, troszeczkę upierdliwie. No ale dobra, nie, nie przedłużajmy już tutaj sztucznie tego. W ogóle ładnie wygląda ten etap, tak kwieciście, nie wiem, mam wrażenie, że tutaj nasz, nasz włóczek, kurczę, całą zimę przezimował w tym plecaku, żeby się nawinąć i dopiero na wiosnę go wypuścili. No bo na wiosnę go, nie wiem, wyszedł po prostu. Pyk, dowijamy się. How beautiful this was when it was new, and how beautiful is still it still is, even though times has made it different. Już mamy wszystkie wspomnienia, tu widzę, przelatujemy. Znaczy, jak normalnie będziecie grać, to po prostu pokażę wam się ostatnia stronica. Ja, jako że już po prostu skończyłem grę, nagrywam to po raz drugi, no to muszę przelecieć to wszystko. Ale w ten sposób już nie będziemy przedłużać. Tu wam pokażę te ostatnie zdjęcia, jakie są i będziemy kończyć ogólnie ten tytuł. Wszystkie etapy są zrobione. Nie mam ochoty ich robić na pięć gwiazdek. Mam po prostu <laughs> ochotę tylko po prostu skończyć ten tytuł. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Gra jest naprawdę, naprawdę ciekawa, warta uwagi. W szczególności, że ja ją kupiłem za osiem złotych. No i widzicie, mamy tutaj, mamy tutaj e, kredyty już tak naprawdę wzięte Na sam koniec dane. Jest to też bardzo fajny, miły akcent, że możemy sobie zobaczyć y, twórców. Na filmiku jest to zautomatyzowane, teraz już jest to takie, no, to nie jest automatyzowane, trzeba sobie ręcznie przekładać, no. Więc to będzie wszystko w tej serii. Wiem, że to ostatni odcinek był troszeczkę króciutki, ale to no to no nie ma też więcej nic do pokazania. Przynajmniej z mojej strony, więc kończymy już tą serię. Bardzo dziękuję za waszą uwagę. Mam, mam nadzieję, że wam się spodobało. Zachęcam was do dodawania łapek w górę, do pisania komentarzy. Jeżeli jesteś nowy na kanale i podobają ci się moje wypociny, zapraszam do pozostawienia subskrypcji oraz kliknięcia dzwoneczek. Jakby co, jeszcze zapraszam na mojego Discorda. Bardzo często możemy tam złapać. Ogólnie tam staram się przesiadywać. No i włóczek, kurde, na, na plaży. Dobra. To będzie, to będzie wszystko. Jak widzicie, już <laughs> ta, cała gra jest skończona, zdjęcie jest połączone, więc no to tyle. Żegnamy się z grą Unravel i do zobaczenia w kolejnych seriach.